W środku tygodnia rozegrano mecze piątej kolejki TEXOM Małopolskiej czwartej Ligi. W 9 meczach strzelono łącznie 30 bramek. Rywalizacja o ligowe punkty rozpoczęła się wtorkowym meczem w Kalwarii Zebrzydowskiej. Transmisję tego spotkania jak zwykle mogliście oglądać na naszym kanale. I pamiętajcie, że w każdej kolejce czeka na Was jeden wybrany mecz. W najbliższą niedzielę będzie to starcie MKS-u Trzebinia z Metalem Tarnów. Dlatego zostawcie subskrypcję, by żadna transmisja nie umknęła Waszej uwadze. W Kalwarii Zebrzydowskiej po niemrawym początku sezonu doszło do zmiany szkoleniowca. Stery w Kalwariance objął Marcin Sadko, który zastąpił Leszka Janiczaka, a za zadanie miał przede wszystkim poukładać defensywę. Ze strzelaniem Kalwarianka nie miała większego problemu, co potwierdziła golem Eryka Ceglarza po kapitalnej akcji całego zespołu w 11 minucie. Na 2-0 podwyższył w drugiej połowie Mateusz Stańczak, który wykorzystał ewidentny błąd defensora Hutnika i w takich okolicznościach gospodarze odnieśli pierwsze ligowe zwycięstwo. Unia Tarnów kapitalnie rozpoczęła sezon od dwóch wygranych, ale po nich przyszły dwie porażki. Gospodarze chcieli się zatem przełamać, ale Glinik to zdecydowanie wymagający rywal, który nie wybacza takich błędów. Martin Geczi rozpoczął strzelanie w Woli Rzędzińskiej. Gdyby przyjąć zasadę, że o defensywie Jaskółek mówimy w tym meczu albo dobrze, albo wcale, to Wasil Andoni w pojedynkę zabawił się z rywalami i efektownym strzałem podwyższył prowadzenie dla Glinika. To już druga połowa i kolejna akcja gości, którą trudniej byłoby im zapewne rozegrać na treningu. Spadkowicz z Betclic trzeciej ligi wydawał się być jednym z faworytów do awansu, a tymczasem przegrywa trzeci mecz z rzędu. Do Białki Tatrzańskiej przyjechał Dalin Myślenice. W 40. minucie goście objęli prowadzenie po golu swojego młodzieżowca. Jakub Grzesik celnie przymierzył zza pola karnego. Do 97 minuty wydawało się, że to trafienie zapewni piłkarzom trenera Senderskiego komplet punktów, ale wówczas zupełnie niepilnowany Wojciech Ustupski przy odrobinie szczęścia doprowadził do wyrównania. Cennego gola celebrował efektowną cieszynką. Garbarnia Kraków gościła u siebie MKS Trzebinia i była zdecydowanym faworytem tego meczu, co udowodniła już w 12 minucie. Atomowe uderzenie Michała Włodarka omal nie rozerwało siatki. Na kolejne gole trzeba było czekać do 74 minuty, ale sami przyznacie rację, że było warto. Kacper Nieckula rzucił Włodarkowi rękawicę, strzelając fantastyczną bramkę na 2-0. Defensywa gości zupełnie się rozsypała, a krakowianie bezlitośnie to wykorzystywali. Jakub Bigosiński po indywidualnej akcji podwyższył na 3-0.
Michał Włodarek prawdopodobnie zdawał sobie sprawę z tego, że ciężko będzie strzelić piękniejszego gola od Nieckuli, dlatego postanowił iść na ilość. Najpierw podwyższył wynik, zdobywając swoją drugą bramkę, a już w doliczonym czasie gry podszedł do rzutu karnego za to bezdyskusyjne przewinienie. Włodarek pokonał z 11 metrów bramkarza rywali, kompletując hat-tricka, a Garbarnia odniosła efektowne zwycięstwo. Limanovia do środowego meczu przystępowała poobijana po porażce 0-5 w Bochni. Na przeciwnym biegunie znajdował się Okocimski, który pokonał Tarnowską Unię i liczył na identyczny scenariusz. Tyle tylko, że żeby wygrać z gospodarzami, to warto odciąć od gry Kamila Palacza. Ten chłopak jest niesamowity. 29 sekunda i trójkolorowi prowadzili. By doprowadzić do wyrównania, Okocimski potrzebował aż 75 minut. Wtedy po rzucie rożnym do siatki gospodarzy w zamieszaniu trafił Adam Klimczyk. Goście zwietrzyli swoją szansę i już w 81 minucie prowadzili. Strzał na bramkę Jakuba Lipki oddał Kacper Sowa, a rykoszet sprawił, że golkiper Limanovii nie miał najmniejszych szans na obronę. Do zwycięstwa piłkarzom Sebastiana Klimczyka zabrakło niewiele. W doliczonym czasie gry grająca z dużą determinacją Limanovia zdołała wyrównać. Michał Kęska był blisko, ale dopiero Paweł Matras zdołał wpakować piłkę do siatki i zespoły podzieliły się punktami. Lubań Maniowy podejmował u siebie Poprad Muszyna. W 62 minucie gospodarze za sprawą Jakuba Farona wywalczyli sobie rzut karny. Oleksij Zajka ustawił piłkę w wyznaczonym punkcie i strzałem w środek pokonał bramkarza gości. Administrator facebookowego profilu gospodarzy przedstawił Poprad jako ekipę, która zawsze gra do końca. I wiecie co? Nie pomylił się. Andrii Lisak w 88 minucie doprowadził do wyrównania, wykorzystując nieporozumienie defensywy i mecz zakończył się podziałem punktów. Metal Tarnów bardzo szybko został zmuszony do wdrożenia planu B, bowiem już w 44 sekundzie Artur Mizera piekielnie mocnym strzałem dał Beskidowi prowadzenie. Gospodarze odpowiedzieli po kombinacyjnie rozegranym rzucie rożnym. Obrona gości dała się zaskoczyć, a śliczną bramkę z ostrego kąta strzelił Dominik Wardzała i mieliśmy remis. Taki stan rzeczy nie trwał jednak długo. W 38 minucie piłkarze Metalu wzięli chyba przykład od swojego lokalnego rywala i pozwolili Beskidowi na zdecydowanie za dużo, a Bartłomiej Ostafin przy biernej postawie przeciwników ponownie dał Beskidowi prowadzenie. W 72 minucie podopieczni trenera Tomasza Moskały przypieczętowali swoje zwycięstwo. Piłka została wycofana na 16 metr. Następnie Dawid Nagi do wprowadzonego 2 minuty wcześniej Szymona Wróblewskiego i Dawid Kubik został pokonany po raz trzeci, a Andrychowianie pną się w ligowej tabeli.
W Krakowie doszło do meczu rezerw pierwszoligowych zespołów. Wieczysta grała z Puszczą Niepołomice i była zdecydowanym faworytem, bowiem Żubry z dorobkiem jednego punktu zamykały stawkę. Zgodnie z oczekiwaniami w 8 minucie strzelanie rozpoczął Adrian Kajpust. W 27 trafił natomiast Michał Felix i takim wynikiem zakończyła się pierwsza połowa. Po przerwie warunki również dyktowała Wieczysta. Jakub Wołosik otrzymał świetne podanie od Łukasza Pietrasa. Dograł do Kajpusta, a ten tylko dopełnił formalności. Chwilę później było już 4-0, a całą akcję gospodarze przeprowadzili na ogromnym luzie. Krzysztof Szewczyk głową, a Felix z woleja. Wynik spotkania na 5-0 ustalił Adrian Kajpust, kompletując hat-tricka. Rezerwy Puszczy notują wyraźny falstart i choć to dopiero początek rozgrywek, to można mieć obawy, czy identycznie jak w kampanii 2021 Żubry nie spadną z ligi w swoim premierowym sezonie po reaktywacji. Nasz magazyn kończymy spotkaniem w Bochni, gdzie BKS podejmował Pcimiankę. I zaczynamy z wysokiego C. Aleksandr Andruszko nożycami spektakularnie wykańcza dośrodkowanie. Kilka minut później Dawid Maj sfaulował Kacpra Klimka i sędzia nie miał wątpliwości. Wskazał na wapno, a rzut karny wykorzystał niezawodny w takich sytuacjach Hubert Skocz. Na kwadrans przed końcem meczu ponownie doszło do pojedynku Skocza z Sebastianem Robkiem, bowiem faulowany w szesnastce był Aleksandr Andruszko. Wcześniej Skocz uderzył w lewo, a teraz w prawo, czym zupełnie zmylił bramkarza gości. Tak prezentuje się komplet wyników. Okazałe zwycięstwa odniosła Garbarnia oraz Wieczysta 2, które pokonały swoich rywali wynikiem aż 5-0. W tej serii gier pauza przypadła Orłowi Ryczów, a to w połączeniu z wygraną PKS-u Bochnia sprawia, że mamy zmianę na pozycji lidera. BKS Halmont Bochnia i Glinik Gorlice zgromadziły solidarnie po 11 punktów. Lideruje zespół, który ma lepszy bilans bramkowy, a jest nim drużyna z Bochni. W sobotę rusza szósta i zarazem ostatnia sierpniowa kolejka. Tym razem na naszym kanale będziecie mogli obejrzeć transmisję meczu w Trzebini. MKS podejmie Metal Tarnów.